Wyrażenie algebraiczne, klasówka numer 1, grupa B. I lecimy z zadaniem pierwszym, podpunkt A. Mamy tak 9 do potęgi 11 razy 2, dodać 4 razy 9 do potęgi 11, czyli w liczniku przed nawias wyciągamy sobie 9 do potęgi 11. Otwieramy nawias. W nawiasie zostaje nam 2 dodać 4, bo 9 do 11 wyciągnęliśmy przed nawias, więc zostaje tylko 2 plus 4. Teraz kreska ułamkowa, tam mamy 9 do 7 podzielić na 81. Wobec czego 9 do 7 przepisujemy, podzielić 81 to jest 9 do potęgi drugiej, dzielimy to, mnożymy razy 3 do kwadratu, czyli razy 9. To się równa 9 do 11 razy 6, bo 2 plus 4 to 6. Z dzielenia nam wychodzi 9 do potęgi piątej razy 9 i ta dziewiątka tutaj jest do potęgi pierwszej. Czyli to się równa 9 do potęgi 11 razy 6 podzielić na 9 do szóstej. Tutaj to i to, z racji tego, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia, to robi nam się wtedy 9 do potęgi piątej razy 6. I to jest odpowiedź do naszego zadania. Teraz lecimy sobie dalej i przykład B. W przykładzie B, a może to będzie łatwiej. W przykładzie B mamy tak 3 do 1 drugiej razy 9 do, przepraszam, 3 do 1 trzeciej razy 9 do 1 trzeciej, czyli to możemy zrobić, że to jest 3 razy 9 do potęgi 1 trzeciej odjąć 5 razy 125 do potęgi 1 czwartej, to wobec tego się równa 27 do potęgi 1 trzeciej odjąć 5, 625, przepraszam, 625 do potęgi 1 czwartej, to wychodzi, że to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 27, odjąć pierwiastek czwartego stopnia z 625, czyli to jest po prostu 3 odjąć 5, czyli minus 2. Lećmy dalej. Teraz mamy przykład C.
W przykładzie C, ok, jest 2 pierwiastek trzeciego stopnia z minus 250. Dodać 2 pierwiastek trzeciego stopnia z 54. Dobra. I co my z tym możemy zrobić? To jest pierwiastek trzeciego stopnia z minus 250. I z 54 i ze 128. 250 podzielić na 2 to jest 125. Czyli to możemy sobie rozpisać, że to jest tak. 2 pierwiastek trzeciego stopnia z minus 125 razy 2. Dodać 2 pierwiastek trzeciego stopnia 27 razy 2, bo 27 razy 2 to jest 54. Odjąć pierwiastek trzeciego stopnia 128 podzielić na 2 to jest 64, czyli minus 64 razy 2. To się będzie równać 2, a w zasadzie minus 2 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 5 to jest 5 i zostaje nam pod pierwiastkiem trzeciego stopnia z 2. Ten minus, który był pod pierwiastkiem, o, to jest ten minus, który nam tutaj wyleciał. Dodać 2 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 27 to jest 3, pierwiastek trzeciego stopnia z 2, odjąć, a w zasadzie dodać. Dlaczego dodać? Tu jest minus, tu jest minus, razem robi nam się z tego plus. 64, pierwiastek trzeciego stopnia z 64 to jest oczywiście 4. Czyli mamy dodać 4 pierwiastki trzeciego stopnia z 2. To się równa minus 10 pierwiastków trzeciego stopnia z 2, dodać 6 pierwiastków trzeciego stopnia z 2, dodać 4 pierwiastki trzeciego stopnia z 2. <clears throat> I to się wobec tego równa 0.
Tyle liczenia. Wynik bardzo sympatyczny. Ok, to teraz przykład D. W przykładzie D mamy tak. 4 do potęgi 3 plus pierwiastek z 2 podzielić na 2 do potęgi pierwiastek z 2, to zrobimy to tak, że to jest 4. W potędze mamy 3 dodać pierwiastek z 2, odjąć 2 dodać pierwiastek z 2. To się równa 4. 3 dodać pierwiastek z 2, odjąć 2, odjąć pierwiastek z 2. To się nam redukuje i wychodzi, że to jest po prostu 4. To akurat szybko poszło, więc fajnie. I teraz przykład E. Logarytm przy podstawie 5 z 250 dodać logarytm przy podstawie 5 z 1 drugiej. Można by to było zrobić, że tak, jeśli mamy logarytm przy podstawie a z b dodać logarytm przy podstawie a z c, to się równa logarytm przy podstawie a b razy c. I do tego się wzoru tutaj będziemy stosować, czyli to jest logarytm przy podstawie 5 250 razy 1 druga. Czyli to jest logarytm przy podstawie 5 ze 125. I teraz kolejny wzór. Logarytm przy podstawie a z b równa się c. Wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi c równa się b. Czyli tak, nasze a to jest 5, do jakiejś tam potęgi c ma się równać 125, 5 do potęgi trzeciej będzie się równać 125, czyli to się równa po prostu 3. Zadanie drugie. Wyznacz podane wielkości ze wzorów. Podpunkt A. Przepiszmy sobie ten wzór. To jest F równa się mv kwadrat przez 2g. Mamy wyznaczyć m, więc w pierwszej kolejności przeszkadza nam mianownik. Mnożymy przez ten mianownik. Wychodzi nam f 2g równa się mv kwadrat. Obie strony dzielimy przez v kwadrat i wychodzi nam 2fg nad v kwadrat równa się m. I to jest oczywiście nasza odpowiedź. Dobra, to teraz przykład B. W przykładzie B mamy 1 nad f równa się 1 nad x dodać 1 nad y.
<coughs> Dobra. To tak, w pierwszej kolejności pomnóżmy to sobie razy x. To nam się zrobi x nad f. Nie wiem, czy to było dobre wyjście. Chyba niezbyt. To jeśli nie tak, to w takim razie przenosimy sobie 1 nad y. Czyli to jest 1 nad f odjąć 1 nad y równa się 1 nad x. Ok. No i teraz jest w zasadzie naprawdę dupa blada. Pomnóżmy to sobie przez x. Robi nam się wtedy tak. X nad f odjąć x nad y równa się 1. Fantastycznie. Żeby teraz móc to doprowadzić do wspólnego, móc to ze sobą coś tu zrobić, to musimy sobie z tego stworzyć wspólny mianownik. Czyli będzie xy nad fy odjąć xf nad fy równa się 1. Czyli w takim razie wrzućmy to na jedną kreskę ułamkową. Wychodzi nam xy odjąć xf nad fy równa się 1. Wyciągam sobie x przed nawias. Zostaje nam y odjąć x nad fy równa się 1. Mnożymy to przez fy. Wychodzi nam wtedy, że to jest x, y odjąć f. Dobrze. Tu oczywiście nie jest x, tylko jest f. Dobra. I to się równa fy. Przenosimy teraz, dzielimy teraz obie strony przez ten nawias. Y odjąć f, czyli x to się równa f na y przez y odjąć f.
Zadanie trzecie. Porównaj liczby, wykonaj odpowiednie działania na potęgach i zapisz je jako uzasadnienie otrzymanego wyniku. No i teraz tak, jest 81 i 1024. 81 możemy zapisać jako potęgę liczby x, czyli zapisujemy x równa się 81 to jest 3. I teraz do której potęgi? 3 razy 3 to 9, razy 3 to 27, razy 3, 27 razy 3, no to jest akurat 81. Czyli mamy raz, 2, 3 do czwartej. Ciach i jeszcze było do potęgi 20. Czyli wobec tego te potęgi nam się tutaj mnożą. 4 razy 20. Wychodzi nam, że x to jest 3 do potęgi 80. Teraz lecimy z liczbą y. Y 1024 to jest 2 i teraz musimy ogarnąć, do której potęgi. 2 razy 2 to 4, razy 2 to 8, razy 2 to 16, razy 2 to 32, razy 2 to 64, razy 2 64 razy 2 to 128, razy 2 to 256, razy 2 to 512 i razy 2 to 1024, czyli to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 do potęgi dziesiątej i jeszcze do potęgi ósmej. Wobec tego y to jest 2 do potęgi 80. No i teraz mieliśmy porównać te liczby. Wiadomo oczywiście, że x będzie większe. Zadanie czwarte. Na obozie naukowym przebywało 28 studentów, których średnia wieku wynosi 19 lat. Gdy doliczono wiek profesora, opiekuna studentów, to średnia ta wzrosła do 20 lat. Oblicz, ile lat ma profesor. No i teraz tak, jest 28 uczniów, średnia wieku wynosi 19 lat, czyli razem mają tych lat 28 razy 19. 28 razy 19 wbijamy sobie w kalkulator, to jest oczywiście 532, czyli to jest suma wieku studentów. Suma wieku studentów.
Dobra, x ma profesor lat. I wtedy wychodzi nam tak x, czyli wiek profesora, dodać łączny wiek studentów, podzielić na 29 i wtedy średnia wynosi 20. Mnożymy to razy 29, aby się pozbyć mianownika. 20 razy 29 to jest oczywiście 580. Przenosimy x równa się 580 odjąć 532, to jest 48 i to jest nasz wiek tego oto profesora. Czyli tu jest nasza odpowiedź. Zadanie piąte. Rozwiąż równanie i nierówność. W podpunkcie A mamy tutaj piękny wzór skróconego mnożenia. Tu jest ten wzór zapisany obok. A odjąć b do kwadratu to się równa a kwadrat odjąć 2ab plus b kwadrat. Naszym a jest szóstka, a b to x. Wobec czego mamy tutaj 6 do kwadratu odjąć 2 razy 6 razy x, dodać x kwadrat, to się równa. Tu wymnażamy x razy x, to jest x kwadrat, odjąć 5x. Wychodzi nam z tego 36 odjąć 12x, dodać x kwadrat równa się x kwadrat odjąć 5x. 36 zostawię po tej stronie, a resztę przeniosę. Po tamtej stronie było x kwadrat odjąć 5x, przenoszę minus x kwadrat, dodać 12x. 36 to się równa, x kwadrat się nam skracają, minus 5 plus 12 to jest 7x. Obie strony dzielimy przez to, co stoi przy x, czyli przez 7, więc 36 siódmych to się równa x, a 36 podzielić na 7 to jest oczywiście x równa się 5,1 siódma. I to jest nasza odpowiedź. Lecimy teraz z podpunktem B. W podpunkcie B mamy znowu wzór skróconego mnożenia. To jest ten wzór A odjąć B A dodać b i to się równa a kwadrat odjąć b kwadrat. Naszym a jest 4, a b jest, naszym a jest x, a b jest czwórką. Czyli z tego mamy x kwadrat odjąć 16 jest mniejsze lub równe wzór skróconego mnożenia x kwadrat odjąć 2x dodać 1. X teraz na lewo, x kwadrat odjąć x kwadrat dodać 2x mniejsze lub równe od 1 plus 16. X kwadrat nam się tu pięknie wyzerują. Wychodzi nam, że 2x mniejsze lub równe od 17. Obie strony dzielimy przez, sprawdzam jeszcze, czy dobrze, x kwadrat to jest plusik, bo był plus we wzorze skróconego mnożenia, czyli po przenoszeniu tu będzie minus i tu też będzie minus, czyli obie strony dzielimy na minus 2. X jest większy lub równy nad minus 17 drugich. I teraz uwaga, dlaczego się było mniejsze lub równe tutaj, a zrobiło się nagle większe lub równe tu? Dlatego, że mnożyliśmy lub dzieliliśmy przez liczbę ujemną. I teraz jeszcze trzeba zapisać rozwiązanie, czyli rysujemy sobie oś x-ów. Zaznaczamy, jeśli jest większe lub równe, kółeczko na osi musi być zamalowane, a jeśli jest tylko większe, to kółeczko jest otwarte. Czyli tu jest tak, minus 17 drugich, kółeczko jest zamalowane. I teraz zobaczcie, ja sobie <laughs> zawsze tu dorysowuję tylko grot strzałki i wtedy wiem, w którą stronę idzie mi przedział w tom. Czyli tu odpowiedź jest x należy od minus 17 drugich do plus nieskończoności. Jeśli kółeczko jest zamalowane, to i ten nawias tutaj jest taki ostry. Jeśli kółeczko jest łagodne, to nawias jest też taki łagodny tutaj w ten sposób. I to jest odpowiedź do zadania piątego. I jeszcze mamy zadanie dodatkowe, zadanie szóste. Mamy wykazać, że liczba 4 do potęgi 21 odjąć 2 razy 4 do potęgi 22, dodać 3 razy 4 do potęgi 23 jest podzielna przez 41. No to tak. Przed nawias wyciągamy 4 do potęgi 21. W nawiasie zostaje nam 1, bo z tej 4 do potęgi 21 wyciągnęliśmy to, czyli zostało 1.
Później mamy odjąć 2 razy 4, dodać 3 razy 4 do potęgi drugiej. Sprawdzamy, czy się wszystko zgadza, próbując to sobie w głowie wymnożyć. To razy to, aha, zgadza się. To razy to też się z tym zgadza. To razy to też się zgadza z tym, czyli jest w porządku. To się równa 4 do potęgi 21, w nawiasie jest 1, odjąć 8, dodać. I teraz 4 do kwadratu to 16. 3 razy 16 to jest 48. To się równa 4 do 21 i tu będzie 1 odjąć 8 plus 48 to jest 41. I w takim razie trzeba tu jeszcze dopisać, że jeśli jeden z czynników liczby jest równy 41, to liczba ta zawsze będzie podzielna przez 41. Trzeba koniecznie dopisać takie zdanie, bo ono jest uzupełnieniem naszego dowodu. A tu w tym momencie dowód zakończono. Zakończono.